A, zespół Zed wygrywa! Gwiazdki! Zawiodłem się na was. To był czas na rywalizację, a nie kąpiele błotne.
Że co?
Wielki puchar obozu jest wasz. Nacieszyliście się, a teraz lepiej pogadajmy o mnie. W tym roku postanowiłem zostać przewodniczącym szkoły. Więc teoretycznie odbędą się wybory, ale sami wiecie. To znaczy, że potrzebny będzie nowy kapitan, bo ja będę rządził szkołą. Kto chciałby nim być?
Raczej ja! Będę w tym lepsza! Ja, ja chcę! Ja, ja chcę! Rozumiesz? Ja, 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 ja. Nie, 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 nie. To musi być kapitan, który stworzy zgrany zespół. Ktoś taki jak Addison!
Dzięki, Bree. Od dziecka chciałam zostać kapitanem cheerleaderów.
Addison! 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 Addison!
Obóz za nami i nareszcie wracamy do domu. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż zobaczę... No, wiecie kogo. <laughs>
Tak! Pójdziemy razem na bal!
A, też bym chciała, żeby ktoś mnie zaprosił na bal, ale Bonzo na pewno się na to nie odważy.
Mnie też nikt jeszcze nie zaprosił na bal. Myślisz, że Zed o mnie zapomniał?
Nie. A kiedy mam rzucić konfetti?
Wyczujesz to. Zurugana!
Addison, czy chcesz?
O, o.
Zed?
Teraz!
Wszyscy są cali? Aaaa! Ja się stąd zmywam, nie chcę, żeby mnie dorwały bestie!
Spokojnie, zostańcie na miejscach.
Świetnie dowodzisz, Adi. Będziesz fantastycznym kapitanem drużyny.
Zed!